Cześć! Witajcie na kanale Sailing Addict. Będąc jeszcze w Chorwacji, czekając na lot, stwierdziłem, że na gorąco nagram takie małe podsumowanie naszego rejsu, e, głównie dotyczące kwestii organizacyjnych. Być może przyda się ono komuś z Was w najbliższych tygodniach. Zacznijmy od testów. Zarówno na wjeździe do Chorwacji, jak i później podczas powrotu do kraju potrzebujemy testy. W momencie przekraczania chorwackiej granicy musimy mieć test antygenowy bądź test P C R nie starszy niż czterdzieści osiem godzin. Tutaj sprawa jest dość prosta. Robimy test antygenowy, jest on tańszy, wynik mamy szybciej, a także dużo wygodniej. Troszkę się sprawa komplikuje w momencie, gdy chcemy wrócić do kraju, e, ponieważ to może być ciągle test P C R oraz antygenowy na granicy. Natomiast nie do końca jasne jest to, co jest, e, opisane w tych wszystkich rozporządzeniach. Mianowicie według, e, stron internetowych rządowych, stron Straży Granicznej, e, w przypadku podróży z kraju strefy Schengen, e, wystarczy wykonać ten test tak samo czterdzieści osiem godzin przed wjazdem do kraju, e, i to wystarcza, żeby zwolnić nas z kwarantanny. Natomiast Chorwacja nie jest w strefie Schengen. No i nie wiadomo, jak to traktować. Znajomy wracał dwa tygodnie temu, e, z Chorwacji właśnie, na granicy przedstawił test P C R zrobiony w Chorwacji, nie miał żadnej kwarantanny. Wydaje mi się, że to tak powinno funkcjonować. Słyszałem też, że wcale nie jest to sprawdzanie na granicy takie dokładne i bardzo często jest, e, możliwa sytuacja, że w ogóle nam tego testu nie sprawdzą. Ale po pierwsze dla zdrowia naszego i czy bezpieczeństwa naszego i naszych bliskich, a po drugie dla świętego spokoju polecałbym jednak ten test zrobić. Nie jest to bardzo droga sprawa. Tutaj na miejscu za test płaciłem trzysta pięćdziesiąt kun, czyli powiedzmy niecałe dwieście złotych.
Jeżeli chodzi o podróż samochodem, e, sprawa wygląda w zasadzie tak jak zawsze. Mogą nas spotkać kontrole, ale e, to tak naprawdę jedyna niedogodność. E, jeździmy normalnie przez te same kraje, przez Czechy, Austrię, bądź też e, przez Węgry, Słowenię. We wszystkich tych krajach są wyznaczone drogi, po których można tranzytem przejechać do kolejnego kraju. Jest tylko obostrzenie odnośnie ilości godzin, w których musimy tą trasę pokonać. Jeśli z kolei planujemy lecieć samolotem, test musimy okazać już na lotnisku przy check-inie. Następnie jest on również sprawdzany na lotnisku w Chorwacji, w moim przypadku tutaj w Splicie. I też bez większych problemów, poza faktem, że trochę ta cała procedura trwała. Widać, że nie wszystko jest tak dokładnie jeszcze przemyślane. Myślę, że do czasu, jak się sezon tak w pełni otworzy, dużo się jeszcze zmieni, także te informacje, które tutaj usłyszycie, to są informacje aktualne na teraz, może na najbliższe dwa tygodnie. Później już na pewno warto poszukać jakiejś aktualizacji. Dodam tylko, że dla osób, które byłyby takim rozwiązaniem zainteresowane, istnieje możliwość zrobić test przed wyjazdem z Chorwacji jeszcze, tutaj na miejscu. I jest to dość łatwe. Na stronie Ministerstwa Chorwackiego znajdziecie placówki w większych miastach, w których taki test można wykonać. Eee, natomiast jest też inna opcja, bardzo ciekawa dla niektórych. Są firmy, które przyjadą na miejsce umówione i tam zrobią wymaz, a wynik otrzymamy na maila po kilku godzinach. Bardzo fajna rzecz. Sam skorzystałem teraz w sobotę z takiego rozwiązania. E, okazało się, że testują akurat w marinie, która jest oddalona o dziesięć kilometrów od miejsca, w którym byłem, więc nic dodatkowo mnie to nie kosztowało. Wystarczyło podjechać na miejsce, zrobić badanie. Po czterech godzinach miałem wynik na mailu. Świetna sprawa. Jeszcze taka krótka prośba do Was. Ja wiem, że tłuką nam to do głowy codziennie, wszędzie, mamy tego już dość. Natomiast to jest bardzo ważne, a na wakacjach jakoś tak człowiek się rozleniwia, zapomina o wielu rzeczach. Słuchajcie, nośmy te maseczki, nośmy te maseczki, myjmy ręce, trzymajmy dystans od ludzi. Jak się dobrze wszystko ułoży, możliwe, że już po wakacjach będziemy mieli e, może jeszcze nie powrót do rzeczywistości takiej prawdziwej, jaką pamiętamy, ale już taką namiastkę. Wszystko jest tak naprawdę w naszych rękach. E, dużo nie zostało. Najgorzej by było to teraz na koniec zaprzepaścić.
Dobar dan.
Dobar dan. Može, naravno.
May I sit?
Može, naravno.
Thank you.
Izvolite.
Hvala. Jeżeli chodzi o restaurację, o porty, o infrastrukturę dla żeglarzy, wygląda to w miarę normalnie. Restauracje są otwarte, kawiarnie tak samo. We wszystkich marinach bez problemu cumujemy. W restauracjach z taką małą różnicą, że są one otwarte tylko do godziny dwudziestej, no i można jeść tylko na zewnątrz, w ogródkach. No ale jest to, powiedzmy, taka namiastka normalności. Coś fajnego, coś, czego nam na pewno brakuje. Tak to wygląda w tej chwili, natomiast no, dzisiaj jest dwunastego kwietnia, albo jedenastego. jedenastego kwietnia. E, także do okresu wakacyjnego, nawet do majówki, to się może jeszcze dużo zmienić. E, mam myśli raczej w stronę pozytywną. Tutaj sytuacja covidowa jest w miarę, myślę, opanowana, w miarę stabilna. E, także jest bardzo możliwe, że będzie jeszcze luźniej w okresie wakacyjnym, co nie ukrywam, bardzo cieszy. Ale jest jeden mały problem. W restauracji kelner powiedział, że nie mają Aperol Spritz, bo że niby jest tylko w sezonie. Muszę się zadowolić piwem. W przypadku naszej ekipy wyglądało to w taki sposób, że mieliśmy początkowo w osiem osób czarter w Grecji na Wielkanoc. W Grecji sytuacja wyglądała i dalej wygląda nieciekawie. Zamiast spadać, te liczby rosły przez długi czas. Rząd grecki wydawał cały czas informacje, że planuje się otwierać od kwietnia po, tak powoli, natomiast no, coraz gorzej wyglądała ta sytuacja i na dwa tygodnie przed samym czarterem zdecydowaliśmy się mm, skontaktować z firmą czarterową i przenieść nasz czarter do Chorwacji.
Z tym przeniesieniem nie było najmniejszego problemu, tak na dobrą sprawę. Poszli nam na rękę ludzie z firmy czarterującej od razu. Chyba po prostu chcieli doprowadzić do sytuacji, żeby ten czarter się po prostu odbył, żeby nie było jakiegoś znowu przekładania. No i udało się, przyjechaliśmy ostatecznie w szóstkę, co było trochę smutne, ale no tak czasami bywa. E, Tutaj też COVID troszeczkę namieszał. E, Popływaliśmy w szóstkę po Adriatyku, zobaczyliśmy kilka fajnych miejsc. E, Jest trochę chłodno może w kwietniu, natomiast żeglarsko jest doskonale. Jest bardzo dużo wiatru. Generalnie wypad bardzo się udał. No i morał moim zdaniem płynie z tego taki, że nie warto jest odkładać wszystkiego. Tak? Są rzeczy, które można zrobić bezpiecznie, które można zrobić teraz, nawet w tych czasach. I jeżeli, jeżeli możemy to zrobić, to działajmy w tym kierunku, spełniajmy swoje marzenia, spełniajmy swoje plany, bo to odkładanie wszystkiego na, na potem, e, siedzenie w domu wcale nie działa na korzyść. Pamiętajmy w tym wszystkim tylko o tym, żeby, żeby pilnować siebie, pilnować swoich znajomych, swoich bliskich, zachowywać dystans, być ostrożnym. To, co nam służby podpowiadają czy zalecają, to wszystko nie jest wyciągnięte z czapy. To jest coś, co ma pomóc skontrolować tą chorobę. Myślę, że jest perspektywa na to, że to się skończy w, powiedzmy w miarę niedługim czasie, kilku miesięcy, a przynajmniej bardzo mocno się ograniczy. Jeszcze musimy troszeczkę starań dołożyć. Eee, przy, w przypadku jakichś wyjazdów zachęcam, żeby naprawdę być ostrożnym. Możliwe, że to ostatnie tego typu wakacje i, i, i już ze szczepionkami, z dużą ilością e, osób, które przechorowały COVID, powinna ta pandemia zacząć wygasać. Być może w przyszłym roku wrócimy już do normalności. Wszystko jest w naszych rękach, tak na dobrą sprawę. Pozostaje jechać, dobrze przemyśleć temat, zaplanować, być elastycznym i można osiągnąć to, co sobie założymy. No więc podsumowując, da się przyjechać, można przyjechać, warto przyjechać. Jest trochę trudniej, trzeba się nastawić na kilka ewentualności, natomiast no, kto był, to wie, jak to wygląda w Chorwacji. Kto nie był, musi tu przyjechać, zobaczyć. To jest doskonały akwen dla żeglarzy. Może nie taki stricte żeglarski, żeglarski, natomiast no, jest tutaj wszystkiego po trochu, plus jest zwyczajnie pięknie. Przyjeżdżajcie do Chorwacji, można to zrobić nawet w tym czasie kowida. Do zobaczenia, cześć.